Hej, hej! Dzisiaj przychodzę do Was z paczkami z Too Good To Go. Zrobimy sobie taki mały unboxing. To są dwie paczki. Także zaczniemy od tej dolnej. Co my tu mamy? Mamy cebulę dymkę. Coś z niej wymyślę, chociaż osobiście cebuli nie lubię. Mamy porę. Sos porowy zrobimy. E, szynka podobna do tej z P R L-u. Z datą do dwudziestego trzeciego, czyli do dzisiaj. Poma grejpfruta. Tak, to jest grejpfrut, to jest pomarańcz. Dwie mandarynki. Takie do, do dzisiaj. E, mamy do tego jeszcze trzy jabłka. Ogórka. Paragon. Za całość zapłaciłam dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć. Do tego jest zielona papryka, pęczek rzodkiewki, e, papryczka chili, trzy, ma-, e, trzy brzoskwinki, z których może dzisiaj jeszcze zrobię koktajl. I, aha, tu jest <laughs> paragon tej drugiej. I mamy tatara, który też jest do dzisiaj. Także dzisiaj na kolację będzie koktajl z brzoskwini i tatar. Może to się ciekawie skończyć. A w drugiej paczce, tą rzucimy tam. W drugiej paczuszce mamy. Druga, ogółem każda paczek, paczek była za dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć, a, yy, a wartość paczki jest około trzydzieści złotych. Tutaj jest akurat trzydzieści pięć, a tam ten był trzydzieści trzy niecałe. Także jak widzicie, troszkę ponad. Tu mamy, e, nutkę pietruszki. Mamy por, więc na pewno będzie sos porowy. Jeszcze raz szynkę jak ta z P R L-u. Rzodkiewkę, a paprykę czerwoną, paprykę zieloną. Tu już trochę zabrałam do live'a. Ale wszystko będzie podlinkowane. Mamy banany. Idealne be-, będą się z tamtym koktajlem. Boże, co to za krzyki? Eee, tak jak w tamtej paczuszce jest ogóras. Są, to są dwie pomarańcze, dwie mandarynki, papryczka chili. Tu mamy trzy jabłuszka, ale jest jeszcze cebula. Jest brzoskwinka, taka płaska. Są trzy brzoskwinki albo nektarynki, ja nigdy nie rozróżniam. I są dwa pomidorki. One są całe, tylko są bardzo mięciutkie, także pójdą na sosik.
I to wszystko. Myślę, że jak za dwadzieścia złotych tyle jedzenia nigdzie nie kupię. Także to jest paczka z Too Good To Go. Kupiłam ją w Carrefourze i w Bydgoszczy. Bo nie wiem, czy to jest jakiś, jakaś różnica, ale to tak. Zachęcam Was do e, kupowania z tej aplikacji, bo naprawdę paczki niespodzianki czasem są przeróżne, ale bardzo fajne. Także jak chcecie więcej tego typu treści, to zaobserwujcie, dajcie kciuk w górę i napiszcie, <laughs> napiszcie, i napiszcie komentarz e, T G T G, czyli Too Good To Go.